Już nagrywa się? No to dobrze. No siemanko. Jedziemy dzisiaj e, do sklepu wędkarskiego do Majkiego. Zrobimy kilka zakupów, bo już niedługo maj. Zaczynamy ostro z tematem. Także serdecznie Was zapraszamy do oglądania naszego kanału. Wiem, że wiele osób pisało, kiedy, kiedy nowe filmy, kiedy nowe filmy. Filmy nowe już niedługo. Także teraz zapraszamy na, na zakupy z nami. A my sobie dzisiaj pojedziemy na taki krótki trening przed majówką. No i co? Zostańcie z nami. No, w tym roku będzie ciekawie. No to zobaczymy się w sklepie. Na razie. Jest Wisła? Jest. A wysoki stan. Zobacz, jaki wysoki.
Mhm.
Uuu, ale wylała.
No.
Nie?
Tak.
Bardzo wylała. Tu nawet nie ma. Jak nie ma wjazdu, to zapierdolę. Wszyscy ciągną do Majkiego. <laughs> Dobre, co? Ale mi się kurde. Czekaj, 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 czekaj. A dobra, jest tam miejsce, miejsce jest. Zaparkujemy tak, żeby wyjechać. No już poznaję. Hmm. No, na razie zobaczymy, jak to wygląda, jeśli chodzi o Wisłę, bo Wisła mocno wylała. A potem lecimy na krótkie zakupy. Co prawda sporo mamy. Sporo. Co? Maskę mam w kieszeni, ale zaraz założę. <clears throat> Co prawda mamy sporo gum, sporo różnych innych akcesorii, ale brakuje nam woblerów. No i będziemy chcieli przetestować kilka nowych gum. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zaraz wam pokażę, jak wygląda Wisła. No, zobaczcie. Widać? Widać, no wylała straszliwie. O, podeszła tutaj pod ten wał praktycznie. No i dobra.
Lecimy, nie? No to chodź, idziemy. No to wchodzimy.
Dobra, zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Co myśmy zakupili? Mamy tak, plecionkę Hype'a zero czternaście e, fluo dwa razy dla mnie i dla Beaty. E, co my tutaj mamy? O, nowy model Kanibala Craft, tak się nazywa. To jest chyba dwanaście centymetrów. Ja muszę zmierzyć, bo tak wygląda. Nie, może być dziesięć centymetrów i na razie większych nie ma. Taką podobną. No to klasyka. To wszyscy znają. Siek boleniowy. Jeden. Główki. A nie będę pokazywał, po prostu główeczki. Znowu gumy. O. Tak, no szybko wam pokażę. O, tutaj też ładna taka guma Savage'a. To taka mniejsza. No. Takie kanibale w takich kolorach.
Tam, tam. Następny sik na bolenia. No tutaj krawcik. O, tutaj tak bardziej pod klenia. trzy i pół centymetra. No właśnie. Taka guma. O, następny sik. To też jest bardziej pod klenia. trzy i pół centymetra. A i to wszystko, także tak to wygląda. Zakupy u Majkiego.